Ty, co jest grane? Halo? Dobra, czekaj chwilę. Czemu nie mam filmów żadnych? O chuj tu chodzi. Nie no, normalnie leci. Lecimy na żywo.
Co?
Dobra, wchodzę na Big Bena, ryzyk fizyk.
Essa dla widzów. Ulepszona skrzynia.
Dlaczego ja nie mogę dostać karabinu na start, tylko dostaję chłopie pistolet i PMA.
Let's go.
Przecież to chłopie o kant dupy rozbić. W tym wypadku, oczywiście, w tym wypadku normalnie to jest dobry.
Typałem. Jednak już nie.
Gościu, gdzie ty kur... Dobra, niestety, zdechłem. Ale miał mało HP. Niestety tak to tak się kończy.
Dokładnie.
Będzie, że mam pompę. Więc coś.
Weto za aptekę.
Czemu?
No, a kiedy się wyleczysz apteką?
Nie wiem.
No, na Tilted tam to jest bardziej. Się opłaca. Wet go dobi. No ładnie.
Nie, no co to za cwel? Ale przecież dobiłem mu kolegę śmieć.
No niestety. Ale następna gra będzie lepsza. Jakby na tym Big Benie, nie? Zawsze na tym Big Benie fajnie się dostaje, jak się dostanie tego, karabin, bo wiesz, jest wysoko i łatwo dobić typa, łatwo go zabić.
No tak.
O! Dwie osoby oglądają. W tym ja, jeszcze jakaś osoba. Ale fajnie.
To.
Nie wiem, mamy osobę. Kim jesteś? Napisz na czacie.
Let's go.
No a nikt na czacie nic nie pisze, pewnie się wstydzi.
A to cfel.
O, wyszedł. No niestety.
No cóż, nie był godzien tego live'a, nie wyraźnie.
Mamy karabin. Ja powaliłem typa.
No nie no. Gabriel, pomocy!
Gościu, co mnie kurwa tego?
Pomocy, bo ja mam tu powalonego typa.
Czekaj. Jak chwilę to jeszcze...
Chodź do mnie, szybko!
Idę, idę, czekaj. A. Gdzie ty masz powalonego typa?
Tu jest. O, kolejny, jego kolega przyszedł. Dawaj, odradzają się. Tutaj są.
No niestety, ja miałem tylko PM, a on miał pompę. Szkoda.
Nie wiem w ogóle, skąd mnie zabili. Nie wiem.
Ja zabiłem jakiegoś typa, właśnie zawsze jak się ląduję na tą górę, to tam fajnie właśnie się strzela do ludzi z góry. I to normalnie typ se stoi i się strzela z kimś, a ja do niego z góry od razu nawalam, nie?
No, mnie też z kimś stamtąd zabili.
I go zabiłem. W takim tempie nigdy nie wbijałem siódmej dywizji.
<laughs> No cóż.
Jest dobrze, mam pistolet.
Ja mam tylko bandaże. Ja mam PMA, jest G.
Dobra, mam kocha, jest dobrze.
No, ja mam pompę. Jest G. Ja mam lepszą pompę.
Dobra, ja też mam pompę już. Na S.
Ktoś się we mnie strzela za cymbał. Niczym nie trafił oczywiście. Dobra, wezmę się uleczę tym, bo tego typu będę miał. O. A jak? Typ jest u mnie? No niestety obił mnie. Ty, dobra, typów mam. Ale jest lipa.
Nie pomogę ci teraz.
Waliłem.
A jest. Dobra, biegnę już. Gdzie ty jesteś? A ty tutaj jesteś.
Spierdoliłem, ale jestem koksem, Boże, o mój Jezus.
Ła, no nie wiem. Typu, to jest.
Boże, jak ja kurwa ograłem tych ludzi.
Ty dawaj, tutaj kolejni biegną. Jestem obok ciebie.
Czekaj chwilę. Tak ograłem typa, naprawdę, aż chyba, o Boże.
Dawaj, chodź do mnie, Gybryl.
Gdzie ty jesteś? No.
Gdzieś były typy.
Ty tutaj typ jest, w tym domu. Czekaj chwilę, mnie tam nie ma.
Lekop leży już.
Dobra, super. Ładnie. O, fajnie, odrodzili się.
Dorodzili się. O kurde, wolna fioletowa.
Pyta wolna?
Ta.
Ale jaja. Trochę tutaj ludzi jest na pewno, nie?
O, jeszcze ta. Przez tą mgłę obsraną nic nie widać.
No ta mgła to wyjebanie jest. Dobra, widzę typa. No niestety nie trafiłem go ani jednym strzałem.
Dojeżdżamy ich?
Nie.
Ostro obity. Po kewie. Leży.
Let's go.
Ła! No wypuść mnie, Gabriel!
Gościu, no kurwa.
No co ty robisz?
Nie wiem, no. Kurwa, dostał już, miał loa. Wiem. Ja myślałem, że my wchodzimy tam obaj. No jakbyśmy weszli, to byśmy go zabili już. Nie wiem, no.
Jeszcze mi drzwi zamykasz.
Właśnie, nie wiem, jakoś tak stałeś, ja w ogóle nie wiem, o co ci chodziło. Stałeś w przejściu już, jak tam weszłeś, to nie dało się wyjść, to oczywiste chyba, nie? Kurde. Czekaj, aż se powtórzę. Pa, obiłem typa minus 56 i tak stałeś, a typ ci zamknął drzwi wtedy.
Miałeś dwa fragi? Ej.
Wiem, na pewno jeden i powaliłem.
Nie, miałeś jednego, bo jednego powaliłeś. No dobrze, mamo. Mamo, bo ja się pocę. Mama będzie na streamie. To już trybu?
To.
Mówię, że moja mama będzie na streamie.
Jak?
A wbijała do pokoju przed chwilą i coś gadała. Że mam pościelić łóżko. No. Da, tu po prostu nic nie ma.
A mam lód.
Ale jaja. Nie! Chyba se kpiny robisz ze mnie. Se gościu chyba kpisz. Dobra, powaliłem typa. Dobra, zabiłem typa, elo.
Essa.
Jeszcze ktoś tu stoi? To tego typa zostawię. Kogo my tu mamy?
No co typa?
Dobra, jest 45 jakiś gościu. Idą do ciebie dwie osoby ogólnie.
Ja stąd uciekam, elo.
Ja ci jakoś nie za bardzo jestem w stanie pomóc.
Ja już uciekłem. Ła!
Ty no co gość tu robi w ogóle? Dobra, na streamie jest jak gościa chłopie z pompą i z pełen zabiłem pistoletem, nie? Trochę wstyd.
Nie wiem, no dwóch nie dojeżdża. Co z tego, że jednemu zostawię low? Jeszcze chłop mi wskakuje, co to ma być w ogóle? Ten podwójny skok na ścianę jest tak bez sensu.
Ty właśnie, on miał przecież tego, to co ja robię tutaj jeszcze?
Co się stało? Czemu ja zabiłem typa z PM-em i z pistoletem, a tu nie ma w ogóle... A, bo... Dobra, przypomniało się, że ta gra kurwa nie działa od jakiegoś czasu. Nie wiem, jak to jest, że ta gra aż tak bardzo jest zepsuta.
Ta gra jest spierdolona.
No nie, jeszcze nie mam. Niestety.
Ja ze dwóch.
Spoko. Ja co puszczam do nich jeszcze z góry. No. Okej. Dobrze. Ja się nie będę z tobą kłócił. Jeszcze masz takiego loa. A, niech to. Jesteś stryku?